Ja jestem Domczor, witam w kolejnym odcinku z serii poradników do Steama. W tym odcinku jest to pierwsza część z dwóch. Omówię najczęściej popełniane błędy przy odzyskiwaniu konta. Jeśli chcecie obejrzeć w ogóle filmik, jak odzyskać konto, zapraszam do opisu, to jest inny mój film. Dobrze, oglądajcie. Więc tak, yy, przygotowałem sobie tutaj kartkę z najczęściej powtarzającymi się pytaniami i problemami z koment- to są komentarze z filmu, mojego filmu, jak odzyskać konto film. Myślę, że warto ten filmik obejrzeć, zanim się to konto będzie odzyskiwało, ponieważ odzyskacie je wtedy bezbłędnie. Najczęściej się powtarzające komentarze, na które bardzo często każdemu prawie odpisuję w miarę możliwości, ale już po prostu nie mam siły odpisywać trzysetny raz na te same proste pytanie, dlatego zrobiłem zbiorczy filmik na różne pytania. Zapraszam również do obejrzenia innych filmików na moim kanale, w którym omawiam różne kwestie na temat konta Steam, ponieważ warto je obejrzeć, ponieważ są tam bardzo ciekawe informacje właśnie jak dbać i się zabezpieczać i ogólnie być bezpieczne, bezpieczne mieć konto Steam i się uchronić przed kradzieżą. Robicie bardzo często błędy przy odzyskiwaniu konta, y, konta i w ten sposób tego konta nie odzyskujecie, a potem piszecie do mnie pytanie w stylu Domczor, Domczor, coś tam, że zrobiłem, konta nie odzyskałem. Mniej więcej w takim stylu. Dlatego to jest pierwsza część filmu z dwóch, w którym omówię najczęściej popełniane błędy. Dobrze, pierwszy bardzo często powtarzający się komentarz. Dodam jeszcze, że tutaj nie ma, że początek jest ważny, a koniec mniej ważny. Tutaj są same bardzo duże, poważne problemy, więc nie ma sensu pomijać tego filmu, tylko wszystkie te pytania, cały filmik jest ważny. Pierwsze pytanie. Domczor, jak odszukać konto inaczej niż po mailu? Często piszecie komentarz: Domczor, nie mogę odszukać konta po mailu. Mimo iż w filmie, w swoim jednym z poprzednich filmów, jak odzyskać konto Steam, gdy zmienili e-mail, pokazałem, jak odzyskać w inny sposób konto, odszukać swoje konto, to nadal pada to pytanie wielokrotnie. Pamiętajcie, że konto można odzyskać na trzy sposoby. Można odszukać konto po mailu, po numerze telefonu, jeśli macie przypisany numer telefonu, oraz po loginie. Często piszecie komentarz, że nie umiecie odszukać konta, prawdopodobnie dlatego, bo nie pamiętacie swojego maila. Ja na przykład straciłem też konto i udało mi się za pierwszym razem odszukać konto po mailu. Uważam, że prawdopodobnie zakładacie maile na szybko, nie zapisujecie ich. Na przykład jeśli ktoś ma to maila na przykład Tomek zero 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 dwanaście, to później go zapominacie i myślicie, że macie maila Tomek dwanaście i wpisujecie Tomek dwanaście tam małpa coś tam poczta kropka p l, więc naprawdę ustawcie sobie jednego maila, którego naprawdę zapamiętacie, bo często jest tak, że widz po prostu myli tylko jedną cyferkę w mailu i przez to nie może odszukać swojego konta. Ale również konto można odszukać w tym samym okienku, się wpisuje numer telefonu. Natomiast jeśli się chyba trzy, za pierwszym razem nie odszuka konta, właśnie nie, nieudana będzie próba odszukiwania, to pojawia się poniżej takie okienko odszukaj swoje konto po loginie i wtedy wpisujecie login. I pamiętajcie, nie odszukujecie konto po loginie tym, tym nazwą, która służy do logowania, a nie tą nazwą, którą widzicie w grze, na przykład w Counter-Strike'u, bo login i nazwa w grze może być odmienna, różna, prawda? I nie piszcie mi jeszcze często komentarzy: Domczor, ale mi zmienili login. Nie, bzdura, nie znacie się, loginu nie można zmienić. I gdzie znaleźć login, jeśli też go nie pamiętacie? Bo to jest normalne, oczywiste, normalne, że masa osób nie pamięta swojego loginu. Login można znaleźć w mailu, na przykład w każdym, myślę, jakimś mailu od Steama. Tutaj pokazuję przykładowy mail od Steama. Na przykład kupiłeś grę i jest login napisany w tym miejscu. I tutaj właśnie jest twój login napisany, po którym możesz odnaleźć konto Steam. Kolejny, często powtarzający się komentarz, z którym macie pro-, prośby. Domczor, liczba możliwych prób odzyskania konta została przekroczona. Proszę poczekać i później spróbować. I wtedy piszecie: Domczor, mam taki komunikat, co zrobić? O Jezus, wszystko stracone. Nie, nieprawda. Nic nie jest stracone. Po prostu musicie, po prostu za dużo razy wpisaliście błędnego maila. Musicie po prostu odczekać chyba godzinę, zanim będzie ponowna możliwość odzyskania konta. Natomiast często również się zdarza tak, że haker jest sprytniejszy i to on właśnie co godzinę czy co jakiś czas próbuje odzyskać konto Steam. Oczywiście robi to bardzo błędnie, dzięki czemu wy później widzicie ten komunikat. Liczba możliwych prób została przekroczona. Proszę spróbować później. I w ten sposób ten haker ciągle robi próbę odzyskiwania konta, nie, oczywiście nie dokańcza jej, nie ukańcza, przez co prawdziwy właściciel nie może tego odszukać. W tej sytuacji, tak jak ja tutaj teraz pokazuję na moim poradniku, y, gdzie każę wybrać drugą opcję na tym etapie, to sobie zobaczycie w innym filmie dokładniej, to nie wybieracie drugiej opcji, tylko wybieracie pierwszą możliwość i w ten sposób, wybierając pierwszą możliwość, uda Wam się odzyskać konto Steam. Kroki są minimalne, tam różnice, ale uda się te konto odzyskać. Kolejny, często powtarzający się komentarz i, i w ogóle macie problem z tym.
Aha, właśnie. Pamiętajcie, że jak jesteście na tym ostatnim kroku, gdzie wpisujecie te różne numery telefonu, e-maile, opisy, załączniki, żadne pole nie jest obowiązkowe, bo często piszecie: Domczor, a co jeśli nie pamiętam C D K-a? Domczor, a co jeśli nie pamiętam czegoś tam? To ja wam wtedy często odpisuję: słuchaj, żadne pole nie jest obowiązkowe. Jeśli zostawisz jedno pole puste, również możesz konto odzyskać. Ale jest okienko takie, podaj pierwszy używany mail na tym koncie. Pamiętajcie, że jeśli kupiliście od kogoś konto, na przykład od brata, od wujka, ktoś wam podarował czy kupił, to nie podajecie swojego pierwszego, którego wy używaliście, tylko musicie podać tego całkowicie pierwszego. Dlatego jeśli stracicie konto, a kupiliście je od obcego człowieka albo tam wujka, to musicie zadzwonić do wujka i spytać się, jakiego maila miał siedem lat temu na tym koncie Steam. Pamiętajcie, że to jest najważniejsze pole w całym tym formularzu i jeśli tego nie podacie poprawnego, pierwszego używanego maila, to prawdopodobnie konta nie odzyskacie. Kolejny często powtarzający się komentarz, z jakim macie problem. O właśnie, jakie załączniki, teraz omówię, jakie załączniki trzeba wysyłać do Steama, bo często też nie wiecie, Domczor, a jakie ja mam załączniki, co ja mam im wysłać w ogóle? To już wam mówię. Dobry załącznik to jest taki: potwierdzenie zakupu gry ze Steama, czyli ja kupiłem grę, tutaj widzicie właśnie załącznik, to jest właśnie idealny dowód, załącznik, który można przesłać. I pamiętajcie, można oczywiście, często też widzowie różni wysyłają print screeny z telefonów, oczywiście, ale pamiętajcie, róbcie takiego maila tak, aby on nie był obcięty, aby nie był obcięty przede wszystkim login, ani tam góra, ani coś, bo po prostu często wysyłacie te załączniki przycięte, mail do połowy, widoczny od dołu i nie ma waszych danych, nie ma waszego loginu i tak dalej, więc to jest pierwszy na przykład porządny załącznik, jaki trzeba wysłać, ale można też wysłać potwierdzenie doładowania konta ze Steam. Natomiast jeśli jesteście tacy, że te wszystkie maile kasujecie, bo to też się często zdarza i też często o tym piszecie, to po prostu trzeba iść do mamy albo do, ta-, do taty i powiedzieć: tato, daj print screena przelewu z banku. Print screen płatności z banku albo print screen płatności z PaySafeCarda, czy PayPala, czy w ogóle innej metody płatności. Ale również omówię tutaj, jakie często są złe wysyłane załączniki przez Was i często przez te złe załączniki też nie odzyskujecie konta. Złym załącznikiem jest na przykład wysłanie print screena, jak wygraliście skina na Keydropie. No to jest po prostu załącznik tragiczny. Bardzo częstym też błędem jest wysłanie screena, jak kupiliście grę na G dwa A na przykład.
to Steama w ogóle nie możecie wysyłać. To muszą być tylko maile, załączniki, które dostajecie od Steama, a nie od jakichś innych sklepów i innych stron. To są złe załączniki. A no dobra, jeszcze powiem jeszcze jeden często powtarzający się błąd. Domczor, nie mogę wysłać tego zgłoszenia, Boże święty ratuj, nie miałem numeru telefonu, a tu mnie proszą o numer telefonu. No to jak nie macie numeru telefonu przypisanego do konta, to po prostu go nie podajecie, no prosta sprawa. Dobrze, to by było wszystko w tej pierwszej części z dwóch najczęściej popełnianych błędów i zadawanych pytań przy odzyskiwaniu konta. Ja jestem Domczor. Jeśli ten filmik Ci się spodobał, zapraszam do skomentowania. Tu również możecie zadawać pytania. Zachęcam do łapki w górę oraz właśnie przede wszystkim w ogóle wbicia na mój kanał, ale ogólnie to nie jest taka bezsensowna reklama, tylko ja naprawdę na kanale mam dużo poradników do Steama, różnych wartościowych rzeczy i warto je w te wszystkie filmiki obejrzeć, aby być jak najbardziej zabezpieczonym na przyszłość przed kradzieżą. Okej, ja jestem Domczor i się z wami żegnam. Dziękuję bardzo. Jestem Domczor z kanału Domczor Napada, bla bla bla. E, łapka, sub, kawa i się z wami żegnam. Dziękuję bardzo.